Wyczekiwany długo na antenie Podkarpacie Live, bo wielu, wielu widzów e, chciało, aby porozmawiać z Krystianem Wachowiakiem, który notuje dobre występy. Krystian, ostatnia bramka, dzisiaj niezły występ. Wygrywacie pierwszy mecz. Jak to wszystko oceniasz? Co się dzieje wokół ciebie w ostatnich tygodniach?
Na pewno się cieszymy głównie z tej wygranej, bo już czekaliśmy, to była taka upragnione zwycięstwo. No i w sumie to się liczy, też się cieszę z tych yy, yy, pozytywnych występów, także wszystko idzie w dobrym kierunku i, i kibice mogą być też yy, pozytywnie nastawieni na kolejny mecz, bo, bo z każdym meczem yy, wyglądamy po prostu lepiej.
Jak, e, co szatnia mówiła po tym meczu? Czy taka z- z- o, e, ulga nagle po tym zwycięstwie u was? Czy, czy, to, czy spodziewaliście się, że w końcu zaczniecie wygrywać?
Spodziewaliśmy się, bo już z Miedzią było widać w drugiej połowie naszą dominację i może trochę ulga jest, bo jednak to był taki mecz za sześć punktów, że tak powiem, i na pewno trochę kamień z serca spadł i teraz wierzymy, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku.
A co się działo w szatni, że po przerwie troszkę mieliście gorszy okres, nawet bramka z twojej strony padła, e, po wrzutce z prawej strony boiska e, i tak, taka, tak byliście troszkę zdekoncentrowani chyba przez te dwadzieścia trzydzieści minut drugiej połowy.
Tak, trochę wyszliśmy ospale na tą drugą połowę. Straciliśmy bramkę, ale na szczęście się nie poddaliśmy i później to tak naprawdę my stawialiśmy warunki i się udało ten mecz wygrać.
Dołączyłeś do Stali już jakiś czas temu, ale tak naprawdę szansę dostajesz dopiero od, od dwóch spotkań. Czy wiedziałeś, że w końcu nastąpi twój czas i teraz go wykorzystujesz w stu procentach?
Znaczy ja też tu przechodziłem bez okresu przygotowawczego, bez żadnego sparingu i tak na dobrą sprawę w tamtym, tamtym sezonie gdzieś tam e, ciężko było walczyć e, o, o skład z racji tego, że nawet pół sparingu nie rozegrałem. E, dlatego gdzieś tam e, po prostu czekałem e, na swoją szansę, którą teraz wydaje mi się wykorzystuję.
Śledzisz wyniki Wisły Kraków?
Tak, tak, z Arką. Właśnie widziałem pięć jeden z Arką wygrali, tak. Cały czas mamy z chłopakami kontakt, także śledzę.
No to obie te drużyny nie wystartowały najlepiej w sezon, ani Stal, ani Wisła. Czy myślisz, że teraz obie po dzisiejszej, po tym weekendzie ruszą do, do przodu?
Oby, oby. Za Wisłę też trzymam kciuki, bo jednak spędziłem tam trochę czasu, także mam nadzieję, a my jestem pewny, że będziemy, zaczniemy teraz punktować.
Dzięki i powodzenia w kolejnych meczach.